Au, au.
Włączona. <clears throat> Lecimy, co?
Hej, tu Ardis!
<laughs> Chciałem powiedzieć to pierwszy.
<laughs>
I H S A S, Rectiv trzynaście. I dzisiaj mamy dla was drugie pierwsze wrażenia z Lineage dwa.
Z L dwa będziemy grać w L dwa pie-, pierwszy raz w ogóle widzimy tą grę na oczy.
<laughs> Pier, pier, będziemy, pierwszy, drugi raz będziemy grać w L dwa. Jak widzicie, ta gra nam się zacina, bo L dwa jest taką wspaniałą grą, że pójdzie na każdym komputerze, jaki masz.
Ej, pie-, że się za... I dla, dla każdego będzie się tak samo zacinać.
I na każdym się zacina. Nie, ale, ale mówię poważnie, ma, macie kawał gówna, nie?
Znaczy...
Wasz komputer jest po prostu, prze, wiecie, jest po prostu odnowioną suszarką, nie?
Za słaby. Tak, dokładnie.
Do prania. I w tym momencie, jak włączycie L dwa, to on będzie wam działał, nie? Na minimalnych detalach, ale będzie, nie? Będzie się i tak zacinał.
Eee, nie, będzie się zacinał, nieważne jakiego masz komputera, bo tutaj akurat w L dwa chodzi o to, żeby...
No ja wam powiem tak, nie?
<laughs> żeby mieć dysk S S D, albo tam są jeszcze jakieś inne dziwne metody na e, ulepszenie tego, ten tego.
Ja wam powiem tak. Komputer, na którym teraz nagrywałem, ma szesnaście giga ramu i ma procesor czterordzeniowy i się zacina w ten sposób. Więc fantastycznie.
Aha, no bo, bo nie masz dysku S S D przecież to.
No wiem, wiem, że nie ma.
<laughs> E, ja tu biegam sobie w kółko w mieście, ale pewnie powinien gdzieś wyjść. Jak nie wiem, czy ktoś zauważył.
Weź mi, wiesz co?
Nie wiem, dobra, dobra, ja powiem.
Ja...
Jestem summonerem, jakby ktoś nie zauważył jeszcze.
A nie z Summonerem?
Summonerem.
Sum... A, w sumie.
Ach, tak ładnie powiedziałem.
Summoner.
E, mam, mam dwa kotki w ogóle. I ma, i, tak, tak mogę skancelować unsummon i przyzwać sobie duchy, nie?
Ale puś, masz pusie. Dobra, nie, nie, czekaj, ja ci zadam takie pytanie. Powiedz ty mi. Ta gra.
<laughs> Ta gra.
<laughs> Bo opo opowiedz mi coś o tej grze, bo ja nic w ogóle nie wiem o niej.
E, o, o, o tej grze ci opowiem tyle, że gram na, na, teraz na Innova Core, ale dwunastego marca, o ile się nie mylę, wychodzi wersja beta polskiej wersji L dwa, też od Innovy i będę grać tam.
I będzie. I po, powiesz grą na polskim? Aha.
Tak, serwer polski będzie.
<laughs>
<laughs> Polski serwer, gra będzie po polsku i w ogóle. O!
A wiesz, co się stanie, jak będzie polski serwer? Tutaj połowy osób nie będzie. Ponad. <laughs> Tutaj wszyscy znikną.
No tak, wszyscy pójdą tam grać, no o to chodzi przecież.
Dobra, a przejdźmy do rzeczy.
To.
Weź i coś teraz zrób, bo ja w ogóle...
Dobra, przejdźmy do rzeczy, zmienimy sobie suba.
A, czyli teraz zmieniasz się na co?
Na swojego maina. Znaczy na...
Ale tak tłumacz, nie?
Na główną, dobra, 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 dobra.
Bo ja tu nie wiem, o co chodzi w ogóle.
Zmieniam się na main klasę, czyli na e, Isa Chantera, którym grałem i wbiłem troszkę mały level jeszcze, bo nie ma maksa.
A.
Tam, tam, tam pisze w rogu, widzisz?
Aha.
<laughs>
Czyli teraz, ty, ty jesteś teraz tym takim, co daje, robi ludziom dobrze. Za darmo.
Do, dokładnie. Znaczy nie za darmo, mogę zapłacić, mogą mi zapłacić jak chcą.
A. <laughs> Mogą, mogą, możesz, możesz im robić za pieniądze.
<laughs> E, no dokładnie, no co ty sobie myślisz, że ja za darmo będę tak dawał?
A, dobra.
Za sto pięćdziesiąt ka kiedyś da.
<laughs> sto pięćdziesiąt tysięcy, o, sto pięćdziesiąt tysięcy buffa.
Czy chciałby się pochwalić sprzętem, zobacz. O, o.
A, no znaczy ja wolałbym, bo nikogo to nie obchodzi.
Blessed is Stila. <laughs>
<laughs> ja, ja bym wolał, żebyś ty po prostu szedł gdzieś się bić.
Zaraz pójdę, spokojnie, muszę się bufnąć, to nie mogę przecież tak bez, nie? Nie.
Co ty gadasz?
Jak ty sobie to wyobrażasz, powiedz mi.
No normalnie po prostu idziesz i tyle.
No nie, bo, bo zginiesz, nie?
Pamię pamiętacie, pamiętacie nasze pewnie pierwsze wrażenia z Lineage'a, które trwają ponad czterdzieści minut?
Przecież no.
Możecie sobie teraz porównać, jak Ardis wyglądał w tamtych pierwszych wrażeniach, a jak wygląda teraz.
Ale jaki miał level wtedy, jaki ma teraz?
A jaki miałeś wtedy?
osiemdziesiąty piąty chyba.
Co za, co za noob.
<laughs> Weźmiemy questy i pójdziemy robić tego solo w takim razie.
Byśmy wam pokazali, jak tutaj wygląda to bicie się w partii i tak dalej, ale szkoda na to czasu tak naprawdę.
Ale to za długo, bo, no bo możemy sobie tutaj wejść w party. Może nawet zobaczymy, czy szukają na jakąś kartę dziewięć pięć. Nie, nie, nie szukają chyba.
Szukają? Nie szukają.
Nie, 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 nie mogę się skoncentrować na szukaniu i bieganiu jednocześnie.
Jak nie szukają? Jak nie szukają, to ty idź.
<laughs> Aha, właśnie, nie wiem, czy wszyscy zau-, czy ktoś nie... Czekaj, bo się motam. Czy ja, jakby ktoś nie zauważył, to ja gram w tym momencie. Znaczy, że nie mam szlabanu, jak to ktoś napisał. <laughs> No ktoś się pytał, czy mam szlaban, bo nigdy nie gram, czy coś takiego.
<laughs> Jak ktoś napisał, że masz szlaban? A, że ten. A właśnie, bo się pytacie, dlaczego zawsze ja gram w gry, a Ardis nie. Nie, on nie ma szlabanu. Po prostu, po prostu ja grałem w gry, po prostu tak sobie, nie?
Tak wyszło, nie, nie myśleliśmy nad tym.
Mój, mój komputer będę grał, nie?
<laughs>
Myślisz, dam ci grać na moim komputerze?
No a co? <laughs> No i mam okienka czatu, dobra, mniejsza o czat. Mniejsza o to. To jest mój ekwipunek, jakby ktoś nie zauważył. <laughs>
<laughs> Jak chwal się dalej, ile masz pieniędzy, ile masz kurde wszystkich rzeczy.
Ale nie, mam mało pieniędzy, mam mało pieniędzy, sorry, bo miałem więcej.
No, straszne. O, czuję, o, czuję to, tak wspaniale jest w tym momencie.
O, no to spokojnie, spokojnie.
Znaczy, ja wiem, że spokojnie, <laughs> ja wiem, ja wiem, co się tutaj dzieje przecież.
Ech. No więc... Nie wiem, zadam to ja, o co chodzi w tej grze, no.
No.
No i o to. <laughs>
<laughs> I to wszystko. I dziękuję, możecie zasubskrybować i do zobaczenia następnym razem.
Dzięki, chyba.
<laughs>
Nie, o nic więcej nie chodzi, no bo chodzi o lanie mobków, no przecież to jest L dwa.
Ja ogólnie w Lineage'u jest tak. Idziesz i grind, grindujesz, nie? Czyli wiecie, tłuczecie te moby, żeby tylko jak najbardziej tam zdobyć jak najwyższy poziom. Wtedy po prostu jak macie duży poziom, idziecie sobie na P V P, są wojny klanowe i tak dalej, po prostu nawalacie ze sobą i jest fajnie. I o to chodzi. W ogóle Lineage to jest taka gra, która jest nastawiona typowo na P V P, tak bardziej, nie?
Tak, bo chyba w żadnej grze takiego P V P nie ma jak w tej.
Bo w innych grach jest tak, a, ale ja bym chciał go zabić, ale nie, bo nasza gra jest przyjazna dzieciom, nie możesz ich zabić.
To... Ale wtedy możesz mu spałować duel, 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 duel. <laughs>
<laughs> No możesz tak robić, nie, ale ten, ale mówię, a w Lineage'u jest tak po prostu, ty, zabiję cię bez powodu, <laughs> i po prostu zabijasz ludzi bez powodu.
Haha, będę P K, ha. A ogólnie rzecz biorąc, jak się jest się przebudzonym, czyli tak jak ja, to zbicie P K to jest już chwila, dlatego że te mopki dają dużo expa.
E, czekaj, czekaj, prostujmy, przebudzony to znaczy, że jest się na tej trzeciej, czwartej profesji.
Po czwa-, czwarty.
Ja, no, to tyle, dobra, możemy iść dalej.
<laughs> No to chodzi o to, że jak zabijesz gracza...
Bo czekaj, czekaj, bo powiem tak, bo w tej grze, słuchaj, stój, bo w tej grze są tak, jest, zaczyna się gra jako jakiś tam warrior, nie? <laughs> Z jakimś wojownikiem.
Ale przecież ja się nie znam na tej grze, jestem noobem, nie? Więc pierwszy raz z nią gram.
Jo, jo, bo ty pierwszy raz ją grasz, no. Eee, no i tak się zaczyna jako się wojownik, wtedy się robi pierwszą, pierwszą zmianę profesji, potem drugą zmianę profesji, potem trzecią zmianę profesji, aż w końcu to przebudzenie i to jest ta czwarta zmiana profesji.
I potem czwartą. Maksymalny level to dziewięć dziewięć.
No, ogólnie w Lineage'u to jest, to jest jedyna, tak, jedna z niewielu gier, gdzie masz w cholerę profesji. Tu masz, kurde, kiedyś miałeś trzydzieści tam ileś, teraz masz, kurde, ile...
Trzy, aż osiem.
Co?
<laughs> osiem.
Teraz masz, teraz masz aż osiem. <laughs>
<laughs> Nie, nie ma to jak mogę logiczne myślenie. Kiedyś mogę mieć złą harmonię.
Jaką harmonię? A, że twojego tego, twojego buffa?
Bufa, tak. Czekaj, bo to mnie wnerwia, czemu to tu jest?
Buffa.
To tu powinno być.
<laughs> On cię bije. Ty robisz teraz to zadanie? W ogóle są słabe.
Tak, robię to za dwa, zobacz, mam dwa, jeden, trzy na dwadzieścia.
W ogóle ci powiem, twoje te potwory są słabe dla ciebie.
Eee, ja jestem słaby do potworów. <laughs> Nie, no jestem słaby dla mnie, one jest dla mnie, nie?
No.
Bez mówię, możemy iść na party, poszukamy party. Jak jest, szukaj karty dziewięć pięć.
Trojan. Trojan Al. Tro, Trajan Al. Yes, yes, I Trajan Al.
Eee, ja może strajanować tych ludzi, tylko że...
Dobra, wiesz co, idź po prostu bij, bo i tak nie zdążymy się dołączyć do jakiejkolwiek drużyny, zanim nam skończy się czas.
Też tak myślę, więc, więc będę bić mopki, no i co zrobić.
Więc, więc raczej słabo.
A ciekawe, czy mamy Clan Halla jeszcze. W ogóle ja co ja przeżyłem, jaki stres miałem, kiedy kupowałem Clan Halla, bo ogólnie, jakby ktoś nie wiedział.
Znaczy, bo wy, większość z was nie wie, ale Ardis był liderem w ogóle Karangur. No, to tyle.
Tak, byłem liderem.
<laughs> To, to dosyć chwalenia się.
<laughs> Tak, byłem w ogóle liderem, ogarnąłem wszystko, potem, potem mi się odechciało grać, miesiąc nie grałem i wszystko się posypało. No, mogę pełno, prze, przerzucili mnie do jakiegoś second ordera tutaj, a byłem w ogóle liderem, to jest w ogóle chamstwo, bezczelność.
Widzicie, tak się w K G traktuje swoich byłych liderów. Tak się traktuje, co? Byłeś liderem? Pewnie, że idziesz do drugiego czegoś tam.
W ogóle to jest szczyt chamstwa.
Co? Dzięki tobie mieliśmy klan hall i tam cholera wie co. Idź do drugiego.
No właśnie, Clan Halla zrobiłem, nie wiem, czy go jeszcze mamy, czekaj, bo tu piszę chyba.
Teraz możesz mówić o tym stresie, jaki przeżyłeś.
A no właśnie, stres jaki przeżyłem, no bo ogólnie, żeby mieć clan hall, czyli taką siedzibę, w której mieszka cały klan i w jednym miejscu na sobie stoją, obok siebie, robią dziwne rzeczy. <laughs> Dokładnie.
No, <laughs> możesz mówić. Ja to zrobię, ja to ja będę demonstrował te rzeczy, no.
Eee. No jak oni robią tam na sobie te dziwne rzeczy, to tam są bufy klanowe, znaczy bufy od N P C, co daje i można się teleportować w różne miejsca i ma źle czat ustawiony i...
A, sobie. Aha, <laughs> no, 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 szybko tracisz ten, widzę koncentrację, bo możesz, możesz mówić dalej.
<laughs> No ogólnie ten, ogólnie jak są to te bufy klanowe i wtedy trzeba tego klan hala, żeby go mieć, to trzeba go licytować na aukcji, a oczywiście więcej osób go chce, no to trzeba szybko reagować. Jakoś to było tak jakieś trzydzieści sekund do, do końca aukcji, jak ktoś mnie przelicytował. Ja w ogóle pierwszy raz w życiu licytuję tą aukcję i tak, o nie, co się dzieje?
<laughs> Co, co? Co się dzieje?
<laughs> Licytuję tą aukcję i tutaj patrzę, nie, no ktoś mnie przelicytował, no w ogóle no, chcę kasę dołożyć i się okazało, że trzeba najpierw tą kasę wyciągnąć. Ja tutaj szukam, wiesz, w panice opcji, gdzie w ogóle wyciągnąć tą kasę z tego, z tej aukcji, żeby ją wrzucić jeszcze raz, nie?
Where's my pieniądze?
Ale oczywiście jestem taki pro i w ogóle fajny, że to, że zdążyłem to zrobić te trzydzieści sekund i zapłacić jeszcze więcej niż oni i dostaliśmy Clan Halla, którego pewnie nie mamy, bo nie grałem, się rozsypało wszystko. <laughs>
Dobra, i kolejnym bajerem ciekawym w tej grze jest taki, że to jest chyba najważniejsza rzecz w tej grze.
Mogę rękawiczek.
Nie, nie, czekaj, czekaj. To jest chyba najważniejsza rzecz w tej grze. Minimapa w prawym górnym rogu. <laughs> To jest kurde, ona jest chyba najbardziej potrzebna ze wszystkiego, nie?
<laughs>
To jest rzecz, co najczęściej używa się w tej grze. Minimapa.
W ogóle mia miałem...
Żart, to teraz sobie żartuję, nie? Dla tych, którzy by się nie zorientowali.
<laughs> Tak, w ogóle tego się używa. Ja w życiu nie używam tej mapy.
No właśnie, tak się zastanowiłem, o cholerę, tam jest minimapka, nie?
Niczego. <laughs> Bo jak ogólnie jest jakiś quest...
Naciśnij M. Nie, tu M działa na mapę? Czy nie? To, o, to. Ma, i mamy mapę i fantastycznie. Wiesz, gdzie jesteś? Zobaczcie na tej mapce.
To jest mój quest, tak.
Wiecie, gdzie jesteście, wszystko wiadomo, nie?
Poczekaj, możemy zrobić dużo mapy. Oj, cały świat widzimy.
Teraz już w ogóle wiecie, gdzie jesteście i tak dalej, nie? I teraz spójrzcie sobie na minimapkę, ile wam to mówi. <laughs> Kurde, wszystko wiecie, gdzie jesteście, więc tam są wszystkie informacje, jakie potrzebujecie na nie, po prostu, coś cię bije.
<laughs> No, jeszcze gracy w ogóle. No, niech się mnie bije, no przecież ja jestem pro i w ogóle.
Pro Uber Cox.
No pewnie no, R dziewięćdziesiąt pięć. Wiem, że to mało, bo R dziewięćdziesiąt dziewięć jest najlepiej w ogóle. Nie farmiłeś zbyt dużo.
Co za, co za noob z siebie.
No.
Byś grał w tą grę, a nie? Kurde, myślisz.
<laughs> Farmiłeś zbyt mało.
<laughs> Farmiłeś pit mało. Czy chciałbyś jeszcze coś <laughs> powiedzieć o tej grze?
Nie wiem, zobaczymy, czy mam Konhala dalej, czy nie. O.
O, o, o.
O. <laughs>
<laughs> Kurde, no jeszcze, jeszcze długo?
Patrz, no to widzisz, tutaj się ładuje, no co ty chcesz, no w ogóle bezczelny jesteś.
No widzę, no ale kurde, nie chce mi się czekać.
<laughs>
O! <laughs> Czekaj, to, to wiesz, czas na te, czas na te fanfary.
A w ogóle to ten, czekaj, bo się...
I chwila prawdy.
I, i czy mnie do miasta przeniesie, czy do C H? Tu, tu, tu.
No jak na razie widzę. Czy co w ogóle znaczy twój przydomek? Guter...
Götterdämmerung, zmierzch bogów.
Aha.
To jest po niemiecku, jakby ktoś się nie domyślił.
Nie, kurde, nie wiedziałem, że to po niemiecku.
<laughs> Trzymamy Klanha dalej.
To jest ten sam?
Tak. No tak, to jest to samo.
<laughs>
<laughs> O właśnie, no to zaraz my możemy ten.
Teraz...
O, o są funkcje, Kanhal pewnie nie mam. O, mam, o, mogę Support Magic.
O Jezu.
I mogę się buffnąć, chociaż mam lepsze, bo jestem isem, ale mogę się buffnąć.
O, fantastycznie.
No.
Dobra, no jako jesteśmy już w Clan Hallu, to my będziemy kończyć. Eee...
O, ogólnie jeszcze dodam, że zapraszam na polski serwer, który niedługo ruszy na Innova Core.
No, Ardisa tam, mo może tam Ardisa złapiecie, jak ja... Nie, pewnie mnie nie. <laughs> Nie, pewnie tam nie znajdziecie.
<laughs> Ale będzie ten polski, ja ogólnie już nie będę grał isem, żeby nie było, bo już mi się nie chce, bo dziewięć siedem wbiłem.
No, ty nie jesteś urkrzakiem. <laughs>
<laughs> Ale Urkrzak nie, nie mam go chyba na friendach, kurde.
No, mówi się trudno.
Ale pewnie ma dziewięć dziewięć.
Dobra, to nieważne, ale ten. Eee, dobra, to my będziemy już wtedy kończyć. Zasubskrybujcie nasz kanał, bo robimy te gameplay dosyć często, codziennie albo prawie codziennie. Jak chcecie widzieć więcej, więcej drugich, trzecich albo czwartych wrażeń z Lineage'a,
Jak chcecie zobaczyć, jak farmię mobki w L dwa,
no, albo w ogóle dajcie propozycję, czy chcecie w ogóle oglądać więcej rzeczy z Lineage'a. E, o, albo na przykład, czy chcecie coś takiego jak, czy a jak Ardis leveluje swoją postać w Lineage'u na, na, na nowym serwerze.
to jest takie ciekawe.
Ale mówię poważnie, jak chcecie coś takiego, napiszcie w komentarzu poniżej. Jak będzie wystarczająco dużo kciuków w górę na tym filmie i dosyć komentarzy, to się zastanowimy nad tym. No, to dzięki za oglądanie. Zasubskrybujcie nasz kanał, nasz główny kanał, nasz drugi kanał, nasz kanał o koszulkach, który nie istnieje.
I nasze wszystkie inne kanały, które być może będą, ale nie muszą istnieć.
<laughs> No właśnie i do zobaczenia następnym razem.